Poznaniu dzisiaj premiera ważnej książki Liga Narodów w Zaborze Pruskim i jej działacze. To jest takie odsłona polityki germanizacyjnej w Wielkopolsce, ale przede wszystkim ukazanie ogromnego patriotycznego wysiłku wielkopolskich bohaterów tamtych czasów. Z nami przy telefonie Kevin Nowacki ze Stowarzyszenia Projekt Poznań, koordynator klubu dyskusyjnego Cyryl Club, w którym odbędzie się ta promocja już o godzinie 18, czyli właśnie dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Właśnie, czyli za pół godziny w Cyryl Clubie wyjątkowe spotkanie, no bo też z wyjątkowymi gośćmi i na wyjątkowy temat będzie miała miejsce promocja, jak wspomniałem, książki Liga Narodowa w Zaborze Pruskim i jej działacze.
Tak, dokładnie tak. Właśnie z powodu tego, że 1 kwietnia teraz obchodziliśmy 129. rocznicę powstania Ligi Narodowej w Zaborze, Ligi Narodowej jako organizacji politycznej, która miała na celu po prostu odzyskanie niepodległości. Miała na celu właśnie zwiększenie tej doniosłości, żeby po prostu zrzeszyć różnych działaczy społecznych, polityków, ekonomistów, którzy po prostu pod wspólnym sztandarem mogliby właśnie doprowadzić do odzyskania niepodległości. No i to się udało. Odzyskali właśnie niepodległość poprzez między innymi poprzez tą organizację.
Nie mogę nie zacytować fragmentu, chociaż recenzji książki doktora habilitowanego Henryka Lisiaka, który pisze tak: czytelnik śledzi nie tylko tworzenie potencjału do walki z różnymi odsłonami polityki germanizacyjnej, ale także towarzyszące mu szerokie instrumentarium, nade wszystko jednak pracę i ogromny patriotyczny wysiłek wielkich i mniejszych siłaczy, jak pisze. Są oni obecni niemal na wszystkich stronach pracy. Monografia ma tylko mocne strony, pod względem warsztatowym jest wzorcowa. No, taki opis, taka recenzja pokazuje chyba też no, wartość tej książki, która ma chyba 700 stron, prawda?
Tak, zdecydowanie ta książka jest wartością dodaną w dyskusji właśnie o Lidze Narodowej. Jest to pierwsza tego typu książka o właśnie działalności Ligi Narodowej i jej działaczy w tym zaborze pruskim, czyli tutaj w szczególności w Poznaniu i w Wielkopolsce. No i warto też zaznaczyć, że w Lidze Narodowej, Ligę Narodową współtworzył no, ważny dla nas wszystkich Wielkopolan Roman Dmowski.
Mhm.
No i to też jest właśnie tutaj nawiązanie do naszej akcji grudniowej, kiedy to też jako właśnie członkowie Stowarzyszenia Projekt Poznań oraz Instytutu Poznańskiego rozdawaliśmy te cytaty na ulicach Poznania. No i właśnie z tego powodu chcieliśmy tutaj kontynuować wątek Romana Dmowskiego i wątek Ligi Narodowej. No i z tego powodu właśnie dzisiaj będziemy chcieli promować tą książkę i tak.
Mhm. Ja sam nie miałem książki w ręce. Jeśli pan miał, to chciałem troszeczkę jeszcze podpytać właśnie o tych głównych bohaterów tej książki, których zresztą wspomniany doktor Lisiak określa siłaczami. Kim są, poza oczywiście Romanem Dmowskim, kim są ci ludzie i w jaki sposób no, byli w stanie postawić się tej zaplanowanej i realizowanej germanizacji Wielkopolski?
Byli to głównie, tak jak już wcześniej wspominałem, społecznicy, ekonomiści, politycy, którzy właśnie no, chcieli po prostu przeciwstawić się pruskiemu zaborcy, chcieli doprowadzić do odzyskania niepodległości, chcieli po prostu, aby sprawa polska no, była jakby na pierwszym miejscu, żeby po prostu też w świadomościach ówczesnych Polaków, którzy no, być może poprzez to, że nie było państwa polskiego, no, mogli po prostu no, <laughs> zatracić jakby to, co polskie. No i przez to właśnie, przez tą Ligę Narodową no, starali się właśnie wpłynąć na tą świadomość, wpłynąć na postrzeganie Polski jako tego celu nadrzędnego. I z tego powodu właśnie no, byli to głównie właśnie osoby no, z takich wyższych sfer, tak, że tak określę, więc tutaj na przykład rodzina Sejdów, czyli jeden tutaj z działaczy Naczelnego Komisariatu Naczelnej Rady Ludowej, która właśnie też tutaj przysłużyła się Powstaniu Wielkopolskiemu i która była pierwszym jakby takim organem podczas Powstania Wielkopolskiego.
Mhm.
Więc tutaj naprawdę różne osoby z różnych dziedzin życia.
Na tym spotkaniu, które rozpocznie się o godzinie 18, więc tym bardziej panu dziękuję, że na chwilę przed jeszcze znalazł pan dla nas czas i dla słuchaczy w Wielkopolsce, ale obecni mają być dwaj autorzy książki, profesor Tomasz Sikorski i profesor Adam Wątor, a poprowadzi je dyrektor Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej, profesor Jan Żaryn, który no, specjalnie na tę okazję przyjedzie z Warszawy.
Mhm.
Zresztą rozmawiałem dzisiaj o tej książce także z panem profesorem pokrótce, choć nie tylko o tym, w porannej rozmowie Radia Poznań w kluczowym temacie, więc to taka informacja dla naszych słuchaczy.
Mhm.
Gdybyście państwo chcieli do niej sięgnąć, to zapraszamy oczywiście na stronę Radio Poznań FM. Ale to pan pewnie się cieszy, że pan profesor też będzie obecny.
Tak, jak najbardziej jesteśmy naprawdę zaszczyceni obecnością pana profesora Żaryna, który jest naprawdę bardzo znanym i bardzo zasłużonym historykiem tutaj w Polsce. No i tym bardziej właśnie to spotkanie będzie miało większą rangę i mamy nadzieję, że właśnie rozpocznie taką dyskusję tutaj w Poznaniu po prostu o Lidze Narodowej, jako tej organizacji, no, która zapoczątkowała tak naprawdę odzyskanie niepodległości przez Polskę, ale także zapoczątkowała Powstanie Wielkopolskie, które od zeszłego roku jest świętem państwowym. Więc myślę, że to spotkanie przysłuży się poznaniakom i mam nadzieję, że tak będzie.
I tej pracy organicznej warto się przyjrzeć z bliska. Pan profesor Żaryn, promując i zapraszając na to dzisiejsze spotkanie, mówił tak. Historia Poznania, tego pięknego polskiego miasta bez znajomości dziejów Ligi Narodowej, jest okancerowaną historią. Coś w tym jest, bo samo to, że taka publikacja powstaje <laughs> dopiero teraz, prawda, na to by mogło wskazywać.
Tak, bardzo się cieszymy właśnie, że taka publikacja powstała. Jak to mawia właśnie takie przysłowie, lepiej późno niż wcale.
To prawda.
No i bardzo, bardzo się cieszymy właśnie, że to akurat w naszym klubie dyskusyjnym ta książka zadebiutuje i będzie właśnie tutaj takie spotkanie autorskie, więc naprawdę cieszymy się i zapraszamy.
No właśnie, proszę powiedzieć, bo ono rozpoczyna się od 18, ale czy jest otwarte dla szerokiej publiczności? Kto jeszcze by był gdzieś w okolicach, może podejść?
Tak. Tak, jak najbardziej, jeżeli ktoś słucha tego w okolicach ulicy Młyńskiej 14, w okolicach klubu dyskusyjnego Cyryl Club, to serdecznie zapraszamy. Od godziny 18 każda osoba w dowolnym wieku może przyjść, przysłuchać się i wziąć udział w dyskusji.
Domyślam się, że ma pan pewnie na te ostatnie minuty jeszcze pewnie jakieś zadania do wykonania, ale ostatnie pytanie, jeśli pan pozwoli, bo to z państwa środowiska chyba też wyszła ta inicjatywa stworzenia, nadania nazwy skwerowi bohaterów Ukrainy 2022. Udało się to przeprowadzić w Radzie Miasta.
Tak, z tego też jesteśmy dumni, że po prostu nasza akcja, którą zapoczątkowaliśmy już tak naprawdę 28 lutego, czyli już od początku agresji rosyjskiej na Ukrainę, i zbieraliśmy mnóstwo podpisów, nie tylko od mieszkańców Poznania, ale także od społeczności ukraińskiej, także od Ukraińców, którzy dopiero co przyjechali do Poznania z ogarniętej wojną Ukrainy. Więc tym bardziej cieszymy się, że takie miejsce powstało i że społeczność ukraińska będzie mogła spotykać się w tym miejscu, będzie mogła złożyć znicz, a będzie mogła po prostu czuwać i też w przyszłości ten skwer będzie takim symbolem walki o wolność nie tylko Ukrainy, ale całego świata.
Podsumowując, zapraszamy na spotkanie promocyjne ważnej książki dla Wielkopolski Liga Narodowa w Zaborze Pruskim i jej działacze. Początek o godzinie 18 w Cyryl Clubie przy ulicy Młyńskiej. A Państwa i moim gościem był Kevin Nowacki ze Stowarzyszenia Projekt Poznań, koordynator klubu dyskusyjnego Cyryl Club. Bardzo Panu dziękuję za znaleziony czas i za rozmowę.
Dziękuję panu.
Pozdrawiam, dobrego popołudnia, udanego spotkania.